Siema ludzie, z tej strony Dakser YouTube i dzisiaj e, k- kolejny, tylko że też krótki odcinek niestety, e, bo tutaj chcę wam e, dzisiaj powiedzieć, e, bo mm, będę też nagrywał na YouTubie, ale też będę nagrywał mm, na TikToku, bo mam nowe konto na TikToku i będę nagrywał tam Minecrafta. I w tej chwili zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. E, I też e, subujcie na moim nowym kanale, e, na moim nowym kanale na TikToku. E, Tylko tak, e, teraz właśnie na ekranie pojawi się e, właśnie nazwa mojego konta, e, którego będziecie mogli obserwować, oglądać, polubiać i ten. Więc yy, też będę tam nagrywał Minecrafta te, yy, więc po prostu jeśli yy, macie TikToka, to też yy, możecie po prostu z- oglądnąć. Yy, więc dobra, no to chyba to tyle, co bym chciał wam powiedzieć. Nadal będę nagrywał na YouTubie i też będę na TikToku oglą- e, na TikToku robił filmy, więc e, zachęcam was, żebyście mm, po prostu zaglądali, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.